Chciałbym Wam dzisiaj pokazać drugi telefon, który wpadł w moje ręce. Pierwszy, o którym, którego już mieliście okazję poznać, to jest S dwadzieścia jeden w kolorze fioletowym przechodzącym w niebieski oraz różowo-złotym przechodzącym w złoty, zależnie od tego, jakie jest światło i jak ono pada. Tutaj akurat prawdopodobnie u Was na ekranach będzie wyglądało na złote, natomiast jak się patrzy oczyma, to, to jest to kolor różowo-złoty. Bardzo ładny odcień zresztą. Natomiast to jest ten czarny mat, który mnie interesował, który wygląda absolutnie cudownie. Samsung się trochę natrudził przy tym, żeby go stworzyć, żeby tak ładnie wyglądał. I zarówno wyspa, jak i plecki są nim pokryte, przy czym tutaj ta granica wyspy oddzielona jest za pomocą błyszczącego, błyszczącej czerni. Wygląda to naprawdę świetnie. Ramka czarna, polerowana, czarny ekran znakomity jest pod względem designu, znaczy wyglądu, bardzo mi się podoba. Sama wyspa mi się też podoba, podoba mi się ta koncepcja tych dwóch wysp. Są oryginalne, wyglądają inaczej, wyglądają spójnie, wyglądają spójniej niż takie wyspy doczepiane do telefonu, także bardzo mi się to podoba. I Ultra oczywiście ma najlepsze możliwe aparaty. Wszystkie bajerki, zoom do stu x, przy czym do dziesięciu x jest bardzo używalny, do powyżej dziesięciu nazwał, nazywam go jakby zoomem użytecznym. I zanim przejdziemy do samego ekranu i aparatu, jeszcze chciałem Wam pokazać różnicę w samym, w samej szybie. S dwadzieścia jeden ma całkowicie płaski wyświetlacz, płaską szybę wyświetlacza i to mi się bardzo podoba. Tutaj jak, jak, jak palcem się przejeżdża z brzegu ekranu, jest gładko, jest przyjemnie, całość jest płaska. W przypadku Ultra brzegi są zaokrąglone. Część z Was to lubi, część nie. To powoduje, że, że, że ramka wyświetlacza wydaje się mniejsza w stosunku do, do takiego płaskiego ekranu. Wizualnie wydaje się mniejsza, mimo że ona tam dalej istnieje. Natomiast ja jestem osobiście fanem płaskiego ekranu, a nie zaokrąglonego, ale ten ekran też jest, znaczy teoretycznie jest jeszcze fajniejszy od tego. Po pierwsze, jak wejdziemy w wyświetlacz, to ten ekran pracuje tutaj zgodnie z informacją sto dwadzieścia herców, natomiast to jest adaptacyjny ekran, więc on pracuje od dziesięciu do stu dwudziestu herców zależnie od potrzeb. Tego nie zobaczycie, no bo ten film nie jest nagrywany w stu dwudziestu klatkach na sekundę, ale on jest super płynny. Po prostu jak się cokolwiek przewija, jak, jak się przewija, można czytać tekst, strony internetowe i tak dalej. Dla mnie sto dwadzieścia herców to jest coś boskiego i ten ekran to pozwala. Drugą rzeczą, domyślnie ekran przychodzi w rozdzielczości F H D plus, czyli dwa tysiące czterysta na tysiąc osiemdziesiąt to nie jest natywna rozdzielczość panelu. Natywna rozdzielczość to jest trzy tysiące dwieście na tysiąc czterysta czterdzieści. Ta rozdzielczość będzie zużywała więcej prądu. Co z tego? Polecam. Skoro się kupiło tak wysokiej rozdzielczości ekran, to jestem, jestem za tym, aby wykorzystać tą rozdzielczość, nawet kosztem baterii. Drugą rzeczą, którą polecam ustawić, to jest domyślnie, i to Samsung powinien to zmienić akurat moim zdaniem, domyślnie ekran jest ustawiony jako żywy, czyli kolory są podbite. Polecam naturalne, wtedy przynajmniej zgodnie z wcześniejszymi teksta-, testami w poprzednich generacjach ten ekran jest naprawdę dobrze zbalansowany, jeśli chodzi o rzeczywiste odtwarzanie kolorów. Wielokrotnie wręcz był najlepszy na rynku w danym roku, więc nie sądzę, aby w tym roku cośkolwiek się w tej kwestii zmieniło. Także to polecam ustawić. No i przejdźmy do aparatu teraz. Aparat ma... Zaczyna, zaczyna od zero przecinek sześć x zbliżenie. To jest oczywiście ultra szeroki kąt. Możemy, jak chcemy, możemy sobie zoomować płynnie pomiędzy wszystkimi obiektywami w całym zakresie. Ja tutaj zacząc, nie, nie, nie będę tego demonstrował, <clears throat> zaczynam od zero przecinek sześć, potem mamy standardowy obiektyw jeden zero, tutaj jest jeszcze zoom dwa zero, co, czym się różni od tego, te, tego też nie za bardzo rozumiem, bo tutaj jak przechodzimy, to mamy zoom trzykrotny. I to jest wszystko fajnie i ładnie. Trzykrotny, znakomity. Podejrzewam, że większość ludzi będzie zachwycona takowym obiektywem. Następnie mamy dziesięciokrotny zoom, który również <clears throat> zapowiada się. Nie robiłem jeszcze za dużo zdjęć, bo na dworze widzicie, co się dzieje i nie jest zbyt ciekawie. Nie ma ładnego światła. Ciężko ocenić, tym bardziej, że jest bardzo monochromatyczne, monochromatyczna aura, więc ciężko ocenić to, co z aparatu wychodzi. <clears throat> Natomiast mam nadzieję, że wkrótce troszkę pogoda się poprawi, będę miał okazję to lepiej przetestować. Dziesięciokrotny powinien, czyli, czyli tak jak w tym, taki naprawdę fotograficzny zakres to jest od ultra szerokiego kątu do trzy iks. Potem są dalej już tak, tak zwane użytkowe, jak ja je nazywam, przybliżenia. To w przypadku tego myślę, że do dziesięciu powinno być spokojnie użyteczne na co dzień. No i potem wchodzimy oczywiście w ekstremum, czyli mamy zoom trzydziestokrotny. Tu spróbuję na logo zbliżyć. Fajną rzeczą jest to, że on blokuje, tutaj to widać, w górnym lewym rogu na żółte się zmieni. Jeżeli chwilę przytrzymamy kadr, to on blokuje ten kadr i nawet jak delikatnie ruszamy telefonem, czyli nam ręce drżą czy coś, to on stara się ten kadr nam utrzymać. No i oczywiście na koniec jest absurdalnie e, absurdalnie mocno zbliżający wszystko, czyli sto iks. Udało mi się gdzieś tutaj jakieś zdjęcie, może pokażę, tu jakieś testowe zdjęcie robiłem. To jest znak drogowy, który znajduje się tak daleko, że nie byłem w stanie kompletnie rozpoznać, co na nim jest. Na aparacie, za pomocą tego stukrotnego zoomu widzę, że jest ograniczenie, a w zasadzie zakończenie ograniczenia do dwudziestu na godzinę i napis droga wewnętrzna. Także zoom jest absurdalny. Dla, dla porównania to jest, to jest, to jest sto, stukrotny zoom, tutaj jest trzydziestokrotny zoom. To jest ten znak tutaj. To jest dziesięciokrotny zoom, ten znak jest pod moim kciukiem mniej więcej. Także naprawdę zapowiada się bardzo fajnie. Cóż mogę powiedzieć? Ten telefon jest duży. On jest naprawdę duży w porównaniu z tym. Ten świetnie leży w jedną ręką. Można go całkiem wygodnie jedną ręką obsługiwać. Nie jest wzorowo, no bo ja kciukiem do górnego rzędu ikon tutaj czy do góry ekranu nie sięgam, więc trzeba się wspomagać. Jest to dosyć wysoki telefon mimo wszystko. Natomiast jest to bardzo wygodny rozmiar dla mnie osobiście. Nie mam super małych rąk, nie mam super dużych. Jest to naprawdę wygodny rozmiar. Ten rozmiar to jest rozmiar już dwuręczny. Tu już, tu już używy, trzymałbym go jedną ręką, e, używał drugą, tym bardziej, że ten um, moduł aparatów, ta, ta, ta wyspa tutaj jest dosyć ciężka, więc e, czuć tą wagę na, na górze. Nie, nie, jest, nie, jest, nie, nie powiem, że był źle zbalansowany, bo nie jest źle zbalansowany, natomiast czuć tą wagę, więc wspomagam się palcem na dole.
No i cóż, pozostaje mi już tylko powiedzieć, że, że jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony w tej chwili tym modelem. Ten kolor wygląda absolutnie ślicznie, ta matowa czerń. Nie łapie odcisków palców, to jest fajne. Także to mi się bardzo podoba w odróżnieniu od wielu innych matowo-czarnych telefonów. Pełną recenzję pod koniec miesiąca, szczególnie pod kątem fotograficznym, bo umówmy się, to jest to, co prawdopodobnie Was wszystkich najbardziej interesuje. Natomiast od razu mówię, że ekran w tych modelach, w obu modelach jest absolutnie rewelacyjny. Szczególnie mi się podoba ten w najtańszym S dwadzieścia jeden, najprostszym S dwadzieścia jeden, ze względu na to właśnie, że jest płaski i bardziej poręczny, wygodniejszy w użyciu. Więc do zobaczenia, do usłyszenia i dzięki za oglądanie.